Hejka kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, polecić dwa kosmetyki do włosów. I jak wiecie, borykałam się z okropną żółtością moich włosów. Chciałam dojść do takiego efektu, jak mam na zdjęciu profilowym na Facebooku. Kto mnie śledzi na Facebooku, ten wie, jaki to jest kolor. To jest taki właśnie bardziej siwy, gołębi blond. Ja się w takim blondzie, słuchajcie, najlepiej czuję <laughs> i mi się najbardziej taki podoba. I takiego efektu właśnie chciałam. Ale jak widzieliście po jednym z filmików, niestety ten blond był żółty, taki właśnie nierównomierny. No troszeczkę trwało to, żeby dojść do takiego koloru, jaki chciałam. I jak teraz możecie zauważyć, ten kolor się mi bardzo zmienił. A za sprawą jednej z Was. <laughs> Od razu, kiedy wrzuciłam filmik właśnie na temat farbowania włosów, czyli tam, gdzie testuję farbę Garniera, link podam Wam na dole, jedna z Was po prostu odezwała się do mnie i powiedziała, że może mi pomóc, może mi coś polecić, bo zna ten ból, <laughs> zna ten problem. I właśnie poleciła mi dwa kosmetyki, które dzisiaj ja chcę Wam pokazać. Oczywiście tej osobie bardzo dziękuję. <laughs> Na pewno wie, o kim mowa. I teraz Wam pokażę kosmetyki, które właśnie zaczęłam stosować od niedawna i bardzo, ale to bardzo pomogły mi na ten właśnie kolor włosów. Jak wiecie, oprócz tego używam jeszcze tego typowego fioletowego szamponu, który jest właśnie do stosowania do blond włosów, żeby pozbyć się właśnie żółtego odcienia, ale on niestety nie pomógł sobie, nie dał rady z tym żółtym odcieniem. Ale później był jakiś taki czas, chociaż Wy chyba na filmiku, chociaż nie, na paru filmikach widzieliście też ten efekt, że rzeczywiście te włosy były białe, naprawdę białe, białe. Ale później no niestety się to zmyło, bo u mnie pewnie gdybym miała od początku dobrze zro- zrobione te włosy, to pewnie ta maseczka by pomogła. Jest to właśnie maseczka Jerome Russel, Punky Color. I to jest, słuchajcie, maseczka, którą się nakłada na wysuszone, umyte włosy. Normalnie tak jakbyście farbę kładli. I powiem Wam szczerze, że zapach jest jak gumy do żucia, takiej balonówki wiśniowej, czereśniowej, coś takiego, tak, tak mi to <laughs> przynajmniej przypomina. Na pewno nie, nie ma to zapachu jakiegoś blicza albo ostrego takiego duszącego zapachu, więc stosowanie tej maseczki jest bardzo wygodne i e, bardzo fajne.
Maseczkę trzymamy nie dłużej niż dwadzieścia minut. Oczywiście pamiętajcie, żeby równo rozłożyć, tak jak przy farbowaniu, i najbardziej rozkładamy tam, gdzie rzeczywiście widzimy te żółte pasma, żółtą, tą, ten odcień włosów. I właśnie po dwudziestu minutach spłukujemy normalnie wodą maseczkę. Oczywiście po może być Wam się wydawać taki, taki dość ten kolor, taki, taki fioletowy, taki troszeczkę aż za bardzo, chociaż u mnie, powiem Wam szczerze, było to tylko do jednego zmycia, więc tego dnia, kiedy to nałożyłam, rzeczywiście ten kolor był taki troszeczkę fioletowy, ale zaraz na drugi dzień, kiedy umyłam włosy, już był taki ładny, biały kolor. Ale niestety no, nie pomogło to aż tak na mnie, żeby się efekt utrzymał i musiałam zastosować plan B. <laughs> I w planie B też oczywiście z polecenia tej samej osoby, <laughs> którą serdecznie pozdrawiam, jest Color Charm Welli. To jest produkt, który musicie użyć z tak zwanym jakby rozcieńczaczem dwudziesto- albo trzydziestoprocentowym o dwadzieścia trzydzieści mocy. I tego preparatu leje się do miseczki, dokładnie pamiętam, słuchajcie, bo robiłam to wczoraj, <laughs> jedną, jedną ósmą, a tego właśnie takiego rozcieńczacza jedną czwartą. I wszystko sobie to razem mieszacie, najlepiej to robić w takiej miseczce z pędzelkiem jak do farbowania. Wszystko to razem sobie mieszacie i kładziecie sobie to na włosy, tak jak samo jak, jak też jak farbę. I nie trzymacie, po pięciu minutach widać już od razu ten efekt takiego działania, prawda? Ja to bardzo widziałam, aż jak Marek zobaczył, mówi: Jezu, jaki ty masz fiolet na głowie, aż słuchajcie, te włosy zamiast zrobić się białe, one się robiły aż ciemne takie. Po czym po nie dłużej niż piętnastu minutach spłukujemy normalnie wodą i zmywamy szamponem. Oczywiście też tak samo po aplikacji tego i po zmyciu ten kolor był na, najbardziej u mnie na końcówkach taki mocno fioletowy, ale to już tak jak dzisiaj znowu zmyłam włosy i już są dużo lepsze. One są troszeczkę teraz ciemniejsze niż miałam, ale taki efekt mi się bardzo podoba, chociaż wiem, że na pewno po dwóch, trzech zmyciach tej, tych włosów znowu ten kolor będzie taki bielutki, ale chodzi nam o to, prawda, żeby nie było tej okropnej żółci. Preparat wygląda w ten sposób.
Jak widzicie, no zużycie jest spore, jak na jeden raz. Opakowanie nie jest duże, ale no, <laughs> chodzi tutaj o, o efekt bardziej. I to właśnie akurat to, co mi zostało, to jeszcze spokojnie na raz powinno mi troszeczkę tam wystarczyć, niegdzie jakby mi coś znowu wyszło żółtego, ale mam nadzieję, że, e, że to się nie stanie. Tu jeszcze jest nazwa tego White Lady T osiemnaście, więc jeszcze jest dodatkowa nazwa. Jest to właśnie w takim opakowaniu, w kartoniku. I ja, słuchajcie, za te dwa preparaty naprawdę nie zapłaciłam dużych pieniędzy, bo chyba ten Color Charm kosztował jakieś osiem dolarów, a ta maseczka chyba gdzieś koło pięciu, sześciu, gdzie wiem, że na dwa, na dwa użycia starczą spokojnie produkty. I to nie, to nie jest, słuchajcie, takie stosowanie jak szampon, prawda, że używacie tego codziennie, tylko rzeczywiście używacie to raz na jakiś czas. Ten Color Charm jest oczywiście dużo mocniejszy i dużo silniejszy i co jest też w nim fajnego, pokryło mi odrosty, <laughs> co byłam po prostu w szoku, nie wiedziałam, że to aż ma takie mocne działanie. Ok, słuchajcie, mam nadzieję, że filmik Wam się przydał i że zamówicie sobie te produkty, jeżeli borykacie się z takim samym problemem jak ja, bo dużo z Was się mnie pytało właśnie, jak uzyskać taki efekt włosów, jak właśnie na tym zdjęciu profilowym. I ogólnie, prawda, wcześniej na filmikach widzieliście moje białe włosy. Zapraszam Was do innych filmików, serdecznie Was pozdrawiam, przesyłam dużo, dużo słońca, bo u mnie go aż nadto. Do usłyszenia, do zobaczenia, buziaki, pa!